Młody obcy student Tarek, syn nauczycielki wiedzy bojowej z planety Eridion, przez całe życie był uczony, że Ziemia to jedynie mit, przestroga powtarzana młodym pokoleniom, by nie traciły czasu na badanie planety, która spaliła własne niebo ogniem nuklearnym, a potem odrodziła się na przekór wszystkim prawom biologii. Ale kiedy pojawiła się możliwość wymiany międzyplanetarnej, Tarek zgłosił się bez wahania. W głębi duszy chciał zobaczyć tę nieposkromioną kulę błota i stali, o której mówiły legendy. Podróż trwała zaledwie 2 doby w skali czasu galaktycznego, lecz dla Tareka każdy moment lotu był oczekiwaniem na prawdę. Kiedy statek wszedł w atmosferę, poczuł przez pancerz kabiny dziwne drżenie. Planeta wydawała się żywa. Wysiadł na obszernym placu lądowiska niedaleko Warszawy. Beton parował po deszczu, w powietrzu unosił się zapach dymu i rozgrzanej stali. Tarek zsunął hełm i poczuł, że powietrze tutaj jest gęstsze, cięższe, pachnące potem ludzi. Obok niego Eryse, jego przyjaciółka z Eridionu, natychmiast wykrzywiła usta z odrazą. Brudna dziura. Ludzie zasługują na to, co sami sobie zrobili, mruknęła, wycierając wilgoć z czoła. A może dlatego przetrwali? Tarek odpowiedział ciszej, bardziej do siebie niż do niej. Pierwsze dni były jak zanurzenie w chaosie. Ludzie byli głośni, nieprzewidywalni. Dzieci biegały boso po mokrych chodnikach. Starcy kłócili się o jedzenie na bazarach. Nie było tu doskonałych, sterylnych kopuł ani porządku Eridionu. Wszystko żyło, wiło się, krzyczało. Pewnego popołudnia Tarek odłączył się od reszty grupy, chcąc uciec przed Arisą i jej niekończącymi się wykładami o prymitywach. Szedł na oślep w stronę starego parku, gdzie drzewom pozwolono rosnąć dziko, a korzenie rozrywały pęknięty asfalt. Tam ją zobaczył po raz pierwszy. Zofia stała nad rozbitą ławką, a wokół niej trzech dorosłych mężczyzn krzyczało i wyma nożami. Zamiast uciekać, dziewczyna patrzyła im prosto w oczy, nieporuszona, jak zwierzę na polowaniu. Tarek przyklęknął za drzewem. Serce waliło mu jak szalone. Na Eridionie każdy konflikt kończył się mediacją albo szybką egzekucją. Ludzie najwyraźniej woleli tańczyć na granicy śmierci. Mężczyźni ruszyli na nią jednocześnie. Zofia zrobiła krok w bok, złapała dłoń jednego, obróciła się, a nóż wbiła w gardło drugiego. Wszystko trwało kilka oddechów. Jeden upadł, drugi z wrzaskiem uciekł. Trzeci został na kolanach, charcząc. Zofia ocierała krew o swój rękaw, jakby nic się nie stało. Tarek wiedział, że powinien zawiadomić grupę. Wiedział, że powinien uciec. A jednak, gdy dziewczyna odwróciła głowę i spojrzała mu w oczy, poczuł, że nie ruszy się z miejsca. Te oczy były jak ciepły ogień na tle lodu, w którym dorastał. Zofia powoli podeszła do drzewa, za którym się krył. Stanęła tuż przed nim i uśmiechnęła się tak, jak ludzie uśmiechają się, gdy wiedzą coś, czego nie wolno im mówić. Nie jesteś stąd, prawda? Zapytała szeptem, pochylając się tak blisko, że poczuł zapach jej włosów, mieszaninę potu, ziemi i metalu. Nie. Wydusił, bo nie był w stanie kłamać. W takim razie, witaj w piekle. Zanim zdążył odpowiedzieć, odepchnęła go lekko, spojrzała na ciało leżące za sobą i zniknęła między drzewami, jak cień, który rodzi noc. Tarek stał tam jeszcze długo po tym, jak las znów ucichł. W głowie kołatało mu jedno pytanie, które miał zadać jej, gdy znów ją znajdzie. Kim naprawdę są ludzie i dlaczego ich świat nie umarł, choć powinien. Od tamtego spotkania Tarek nie myślał o niczym innym. Każda oficjalna wycieczka grupy między starymi ruinami Warszawy była tylko przykrywką, by urwać się i spróbować odnaleźć Zofię. Eryse i Nuwa śmiali się z niego, kiedy wieczorami znikał bez słowa. Jax, najstarszy z ich grupy, zaczął nawet żartować, że Tarek znalazł sobie ludzką samicę na jedną noc. Tarek nie reagował. Nie miał sił się tłumaczyć, bo sam nie wiedział, co tak naprawdę robi. Zaczęło się od cienia w parku. Potem, 2 dni później, zobaczył ją w tłumie na targu przy Stadionie Narodowym. Zofia przechodziła między straganami, jakby od niechcenia, a jednak Tarek wiedział, że ona go widzi. Ich spojrzenia spotkały się przez krótką chwilę, wystarczająco, by serce Eridiończyka zabiło tak mocno, że musiał oprzeć się o mur. Zanim przetarł oczy, zniknęła. Wieczorem poszedł za nią tam, gdzie ludzie z ich grupy bali się zapuszczać. Była noc. Miasto oddychało zapachem spalin i starych śmietników. W zaułkach palono ogniska, a psy szczekały na złodziei. Tarek wtopił się w mrok. Wiedział, że ona go znajdzie, zanim on znajdzie ją. Nie mylił się. Kiedy minął kolejne grafiki na murze, zobaczył ruch w cieniu. Zofia wyszła z ciemności, jak duch o ciepłych oczach. Miała na sobie ciemną kurtkę, spod której wystawał nóż w pochwie przy biodrze. Patrzyła na niego bez słowa. Cisza między nimi była gęsta jak mgła. Tarek poczuł, jak obcy świat, który znał, odpada od niego kawałek po kawałku. Dlaczego mnie śledzisz? Zapytała w końcu, głosem, który bardziej drażnił niż groził. Nie wiem.
Muszę wiedzieć, kim jesteś. Widziałeś już wystarczająco. Uśmiechnęła się, a w tym uśmiechu była obietnica czegoś, co go przerażało. Zrobiła krok bliżej. Paczniała skórą, wilgocią i czymś, co przypominało dym. Wyciągnęła dłoń i dotknęła jego szyi. Ciepło tego dotyku zmiotło z niego cały chłód, którym żył do tej pory. Jesteś z tych, co myślą, że rozumieją ziemię. Szepnęła. Nie. Chcę rozumieć ciebie. Zofia roześmiała się cicho. Na dźwięk jej śmiechu gdzieś dalej zaszczekał pies, a w oddali zaskrzypiały drzwi starego budynku. To nie jest dobre miejsce na rozmowy. Pociągnęła go za rękę. Nie protestował, pozwalając, by poprowadziła go przez labirynt ruin i zaułków. Dotarli do parku, tego samego, gdzie ją pierwszy raz zobaczył. Tym razem usiedli na spróchniałej ławce, tak blisko, że czuł jej kolano przy swoim udzie. Ludzie tutaj żyją, bo umieją zabijać. Ziemia karmi się strachem, ale strach robi nas silniejszymi, mówiła, patrząc w dal. Wy, z waszymi czystymi planetami i sztuczną atmosferą, boicie się brudu, krwi, bólu. My karmimy się tym. Rozumiesz? Tarek skinął głową, chociaż niczego nie rozumiał. Czuł jedynie ciepło jej ciała i zapach, który wnikał w jego myśli. Zofia odwróciła się, położyła dłoń na jego piersi, tuż nad sercem. Gdybyś chciał zostać, musisz zrozumieć, że tu nic nie jest pewne. Ani życie, ani śmierć, ani miłość. Patrzył jej w oczy, aż zapomniał oddychać. W tej samej chwili gdzieś z tyłu rozległy się kroki. Ciemne sylwetki wynurzyły się z krzaków. Pięciu mężczyzn, brudni, z ostrymi prętami w dłoniach. Zofia nie spojrzała na nich ani przez sekundę. Uśmiechnęła się tylko, mocniej zaciskając palce na jego klatce piersiowej. Patrz i ucz się, Tarek. Jeśli chcesz wiedzieć, czym jest ziemia, zobacz mnie teraz. Zanim zdążył zaprotestować, Zofia wstała, wyciągnęła nóż i uniosła brodę, gotowa stawić czoła pięciu drapieżnikom, jakby nic nie było w stanie jej zatrzymać. Tarek wiedział, że nie może jej powstrzymać. Jedyne, co mógł zrobić, to patrzeć, tak jak kazała. I zrozumieć. Poranek po tamtej nocy przyszedł dla Tareka jak chłodny policzek. Kiedy wrócił do bazy, jego skafander był brudny od błota, a na karku miał zaschniętą krew, nie swoją. Nie spał ani chwili. Obrazy Zofii poruszającej się w ciemności, ostrza błyskające w świetle lamp i krzyk mężczyzn umierających z przerażeniem na ustach. To wszystko rozbijało się o jego świadomość raz za razem. Eryse przyglądała mu się z lekkim niesmakiem. Siedziała na parapecie, żując suszone owoce z eridionu i co chwilę ziewała ostentacyjnie.
Nie mów, że znowu włóczyłeś się w tych ruinach, rzuciła, kiedy Tarek opadł na metalowe krzesło. Widziałem coś, czego nie zrozumiesz, odpowiedział bezwiednie. Och, Tarek, przestań. To planeta upadłych. Ludzie robią dużo hałasu, ale są słabi. Gdyby nie federacja, wciąż żarliby siebie nawzajem. Tarek podniósł wzrok. W jego spojrzeniu nie było już niepewności, jaką znała Erysę. Widziałem, jak jedna dziewczyna pokonała 5 uzbrojonych mężczyzn. Sama. I jeszcze rozmawiała ze mną, jakby nic się nie stało. Nuwa, która leżała na łóżku z hełmem VR na oczach, roześmiała się głucho. Ach, nasz książę zakochany w dzikiej małpie. Jax wszedł do pokoju akurat w momencie, gdy cisza stawała się ciężka. Zerknął na Tareka i westchnął. Tarek, słuchaj, jeśli chcesz romansu z lokalną dzikusą, baw się, ale nie ciągnij nas w swoje majączenia. Jutro mamy pokaz przed radą programu. Trzeba zebrać raporty i... Tarek wstał tak gwałtownie, że krzesło upadło z hukiem. Podeszedł do Jaksa i niemal dotknął czołem jego klatki piersiowej. Chcecie wiedzieć, dlaczego Ziemia żyje, kiedy wszystko mówiło, że powinna umrzeć? Chcecie wiedzieć, skąd w ludziach ta siła? Pójdziecie ze mną. Dziś w nocy. Eryse prychnęła, ale spojrzała na Jaksa pytająco. Nuwa zdjęła hełm i też milczała. Pierwszy raz naprawdę zasłuchana. Jax wzruszył ramionami, jakby godził się na dziecięcą zabawę. Dobrze. Pójdziemy. Ale jeśli to kolejna z twoich fantazji, wracasz na Eridion na koszt własny. Wieczorem cała czwórka stała na skraju tego samego parku, który teraz Tarek znał na pamięć. Wilgotne liście szeleściły pod ich butami, z oddali dochodził brzęk tramwajów i śmiech młodych ludzi z knajpy przy stacji metra. Tarek stał przed nimi, spięty jak struna. W uszach dudnił mu szum krwi. Czuł, że jeśli Zofia nie przyjdzie, wszystko straci sens. Nuwa szeptała coś Arisie, obie chichotały, ukrywając rozbawienie. Jax co chwila zerkał na zegarek na przegubie, mrucząc pod nosem o stracie czasu. Wtedy powietrze zgęstniało. Tarek pierwszy ją poczuł. Zofia wyłoniła się z pomiędzy drzew, niemal niesłyszalnie. Nie miała na sobie kurtki, tylko ciemną koszulkę i spodnie z grubego materiału. W ręku trzymała nóż, jakby był częścią jej ciała. Spojrzała prosto na Tareka. Potem jej wzrok przesunął się po Arisie, Nuwi i Jaksi. Uśmiechnęła się, tak zimno, że nawet Eryse umilkła. Przyprowadziłeś gości, Tarek? Zapytała, jakby to był wieczór na herbatę.
Chcę, żeby zobaczyli, kim jesteście naprawdę, odpowiedział. Zofia spojrzała na niego, a potem wyciągnęła rękę, wskazując mrok między drzewami. Niech zobaczą. Dzisiaj krwią się nakarmię. Zza drzew wyszło sześciu mężczyzn. Twarze mieli zasłonięte chustami, w dłoniach metalowe pręty, łańcuchy, jeden z nożem, drugi z pałką. Obcy studenci cofnęli się instynktownie, przyzwyczajeni, że każda groźba znika po interwencji prawa. Tutaj nie było prawa. Była tylko Zofia. Jax wyciągnął swój komunikator, ale zanim zdołał wezwać pomoc, Zofia była już w ruchu. Ostrze zatańczyło w mroku, zgrzytnęło o metal. Krzyki ludzi mieszały się z jej krótkim oddechem, szybkim, ale opanowanym. Tarek stał jak przykuty do ziemi. Eryse krzyczała jego imię. Nuwa upadła na kolana, zakrywając uszy. Jack spróbował coś krzyczeć do swojego komunikatora, ale krew obcego i ziemska krew już mieszały się w błocie. Zofia nie spojrzała ani razu na Tareka. Nie musiała. Każdy jej ruch był odpowiedzią na pytanie, które kiedyś mu zadała: chcesz wiedzieć, dlaczego żyjemy? Kiedy ostatni napastnik padł na ziemię z gardłem przeciętym tak głęboko, że cisza po krzykach była jeszcze bardziej bolesna, Zofia otarła krew z twarzy, spojrzała prosto na obcych i wyszeptała. Teraz wiesz, Eridionie. Tutaj nawet miłość smakuje śmiercią. Tarek drżał, ale wiedział jedno. Już nie było powrotu. I już nikt nie zadrwi z ziemi. Powietrze w parku było ciężkie od krwi i adrenaliny. Wśród rozrzuconych ciał leżały porozrzucane pręty i noże, połyskujące w świetle starych lamp ulicznych. Zofia stała pośrodku tej ciszy jak królowa ruin, obmywając ostrze w mokrej trawie. Jej oddech wyrównywał się powoli, a w oczach nie było strachu, jedynie głęboka, pradawna pewność. Eryse klęczała przy Jaksi, który nie wytrzymał szoku i zemdlał. Nuwa trzęsła się, skulona za drzewem, powtarzając pod nosem niezrozumiałe mantry w języku Eridionu, jakby próbowała wypędzić z umysłu to, co widziała. Tylko Tarek stał prosto, z sercem walącym jak młotem, ale z oczami wlepionymi w Zofię. Czuł pod skórą pulsowanie, które mówiło mu, że w tej jednej chwili całe jego dawne życie zostało rozerwane na strzępy. Zofia podeszła powoli do Tareka. Każdy krok rozgniatał mokre liście i krew pod jej butami. Stanęła przed nim tak blisko, że poczuł, jak jej ciepło wypala mu chłód, który zawsze nosił w sobie. Nie mówiła od razu. Patrzyła mu w oczy, jakby próbowała wyczytać, czy to, co teraz zrobi, nie złamie go doszczętnie. Potem uniosła dłoń, brudną od posoki, i położyła mu ją na policzku. Nie drgnął.
Zaczęła mówić cicho, prawie szeptem, a każde słowo wbijało się w niego ostrzej niż ostrze, którym zabijała. Na tej planecie każdy dzień to wojna. Każdy uśmiech to obietnica zdrady, a każdy dotyk może być pułapką. Dlatego przeżywamy, bo zamiast uciekać, uczymy się tańczyć wśród noży. Ty i twoi przyjaciele myśleliście, że jesteście ponad tym światem, że możecie nas badać jak zwierzęta w klatkach. Jej głos drżał od gniewu, ale oczy wciąż były spokojne, niemal czułe. A teraz zobacz, Tarek. Twoi towarzysze drżą jak szczeniaki. Ale ty stoisz. Ty patrzysz na mnie tak, jak żaden z nich nie potrafi. Pochyliła się i pocałowała go tak nagle, że powietrze zamarło w jego płucach. Smakowała krwią i nocą, ale też czymś, co nie miało nazwy w jego języku, surową prawdą, której nikt na Eridionie nie uczył. Kiedy oderwała się od jego ust, Tarek złapał ją za kark, jakby bał się, że zaraz zniknie. Nie powiedział ani słowa. Nie musiał. Za ich plecami Eryse krzyknęła coś niezrozumiałego, próbując wezwać przez komunikator statek ratunkowy. Nuwa, nadal blada jak ściana, wpatrywała się w Zofię z mieszaniną obrzydzenia i fascynacji. Zofia roześmiała się krótko, a ten śmiech był jak ostrze tnące ciszę. Widzisz, Eridionie, tutaj nie ma ratunku. Nie dla was i nie dla mnie. Ten świat pochłania wszystko. Ale ty, Tarek, jeśli naprawdę chcesz być mój, musisz stać się częścią tego piekła. Tarek puścił jej kark i spojrzał na swoje dłonie, jeszcze czyste, jeszcze niewinne. W głowie słyszał głos matki, która mówiła mu kiedyś, że Eridion nie potrzebuje wojowników, tylko myślicieli. Teraz wiedział, jak puste były te słowa. Zofia dotknęła jego dłoni i powoli, bardzo powoli, przesunęła palcami po jego nadgarstku, prowadząc jego dłoń do swojego pasa, gdzie spoczywał jej nóż. Zabierz go, powiedziała cicho. Nauczę cię, jak używać go tak, by śmierć stała się twoim językiem. A wtedy nie będziesz już jednym z nich. Będziesz mój. Gdzieś w oddali zawyła syrena policyjna, ale Tarek już nie słyszał świata. Słyszał tylko jej głos i bicie własnego serca, które przysięgało, że jeśli umrze, to tylko z jej imieniem na ustach. Za plecami Eryse płakała. Nuwa modliła się o ratunek. A Tarek pierwszy raz w życiu nie chciał ratunku. Chciał walki. Chciał Zofii. Chciał ziemi takiej, jaka była, pięknej i okrutnej. Odtąd każdy dzień Tareka był jak sen w płomieniach. Kiedy reszta obcych studentów pod strażą ochrony Federacji pakowała się do odlotu, Tarek nie wrócił do bazy. Nawet Jax, który ocknął się w szpitalu polowym, nie próbował już go odciągnąć. Eryse ostatni raz spojrzała na niego z transportowca.
W jej oczach było coś pomiędzy żalem a odrazą. Tarek stał wtedy obok Zofii, oboje na dachu starego biurowca. On patrzył na odlatujący statek, a ona trzymała go za rękę tak mocno, że aż bolało. Od tej chwili nie był już Tarekiem z Eridionu. Był tylko mężczyzną obok Zofii, który uczył się żyć na świecie, który z każdej strony chciał go połknąć. Zofia pokazała mu miejsca, do których obcy nigdy nie zaglądali. Podziemne tunele, gdzie żyli wyrzutkowie, których nawet policja się bała. Opuszczone kamienice, gdzie w nocy rozbrzmiewały krzyki, a rano z okien spadały martwe ciała, pozbywane jak śmieci. Pewnej nocy zaprowadziła go na dach wieżowca, gdzie powietrze było czystsze, a miasto pod stopami wyglądało jak ocean świateł. Siedzieli razem, kolano przy kolanie, dzieląc się resztkami jedzenia kupionymi od handlarza, który mógł sprzedać każdemu wszystko, od konserw po broń. Zofia opowiadała mu o sobie, ale mówiła mało. Była dzieckiem ruin, dorastała wśród przemocy i zimnych ścian, gdzie nikt nie pytał o imię, dopóki nie widział, jak dobrze potrafisz ciąć gardła. Miała matkę, którą pochłonęła ulica, i ojca, którego twarz pamiętała tylko przez rozmazane wspomnienia strachu. Tarek słuchał i rozumiał. Coraz mniej tęsknił za ciszą Eridionu, za sterylnymi korytarzami akademii. Tutaj każdy dotyk Zofii był prawdziwy. Każda noc przesiąkała potem i drżeniem mięśni. Czasem budził się przed świtem, czując jej ciało obok swojego. Wtedy patrzył na jej śpiącą twarz i czuł, że oddałby wszystko, nawet resztki własnego rozsądku, byle tylko ona nigdy nie odeszła. Nie zawsze jednak było tak cicho. Pewnej nocy, kiedy spali w piwnicy starej szkoły, usłyszeli kroki. Zofia obudziła się pierwsza. Przykryła Tareka dłonią, tłumiąc jego oddech. Oczy miała otwarte, zimne, gotowe. Do środka weszło trzech mężczyzn, uzbrojeni, z twarzami ukrytymi pod kapturami. Szukali ich. Szukali Zofii. Tarek chciał się podnieść, ale jej ręka wbiła go z powrotem w brudny materac. W jej oczach błysnęła iskra, której uczyła go od tygodni, cisza przed ciosem. Kiedy jeden z mężczyzn odsunął zardzewiałą szafkę i odsłonił ich kryjówkę, Zofia wystrzeliła jak dziki kot. Jej nóż wbił się w szyję napastnika tak cicho, że drugi zdążył tylko jęknąć, zanim ostrze przeorało mu klatkę piersiową. Trzeci próbował strzelić, ale Tarek już był na nim. Nie myślał, nie planował. Przypomniał sobie, jak Zofia uczyła go chwytać nadgarstek, jak odwracać lufę. Wystrzał zagłuszył wszystko.
a krew trysnęła mu na twarz. Po wszystkim usiedli znowu na brudnym materaku, z ociekającymi krwią rękami. Zofia dotknęła jego brody, zlizując kropelkę ciepłej posoki. Teraz już naprawdę należysz do mnie, wyszeptała, całując go głęboko, aż zadrżał z rozkoszy i strachu jednocześnie. Każda noc po tamtej była jak nowa przysięga. Ich dotyk był gwałtowny, pełen złości na świat i nienasycenia. Zofia uczyła go, jak oddychać, kiedy nadchodzi cios. Jak patrzeć komuś w oczy, gdy wbija się ostrze. Jak kochać tak, żeby ból i ekstaza zlały się w jedno. I choć gdzieś tam, w dalekich miastach Eridionu, może jeszcze ktoś pytał o zaginionego studenta, Tarek wiedział, że nie ma już powrotu. Bo każda sekunda z nią była jak pocałunek z samą śmiercią. I nic na świecie nie smakowało lepiej. Nad ranem, kiedy Warszawa budziła się pod ciężarem mgły i dymu z kominów, Tarek siedział przy Zofii, oparłszy plecy o zimną ścianę starego bunkra pod zrujnowanym blokiem. Jej głowa spoczywała na jego udzie, a palce, mocne i zwinne, jak zawsze, zaciskały się na jego dłoni. Oboje czuli, że coś się zbliża. Nie było już szans na ukrywanie się wiecznie. Od kilku dni nad ruinami krążyły zwiadowcze drony Federacji. Tarek wiedział, że Eridion nie odpuści swojego ucznia tak łatwo. Był dla nich hańbą, dowodem, że czystość ich wychowania może się złamać w brudzie ziemskich ulic. Zofia otworzyła oczy i spojrzała na niego. Jej spojrzenie nie zdradzało lęku, tylko cichą zgodę na to, co nadchodzi. Zaraz po wschodzie słońca usłyszeli szum turbin. Bunkier zadrżał, kiedy ciężkie statki z symbolem Federacji osiadły na placu przed blokiem. Tarek pomógł jej wstać. Razem wyszli z ruin, prosto w światło reflektorów i lufy skierowane w ich stronę. Kapitan Lyros, dowódca misji odzyskania zbłąkanego obywatela, zszedł po rampie statku. Jego zbroja lśniła czystością, a twarz wykrzywiała się w pogardzie, gdy patrzył na Zofię. Tarek stanął przed nią, rozkładając ramiona, jakby samym ciałem chciał ochronić ją przed całym światem. Wracaj z nami, rozkazał Lyros. Zapomnij o tej zwierzynie. Na Eridionie czeka cię oczyszczenie, nowa tożsamość, a wszystko, co widziałeś tutaj, zostanie wymazane. Tarek roześmiał się krótko, chociaż serce waliło mu jak szalone. Spojrzał Lyrosowi prosto w oczy i odpowiedział głosem, którego już nie poznawał. Nie ma nic do wymazywania. Tu znalazłem życie, którego wy mnie nigdy nie daliście. Tu znalazłem ją.
Lyros skinął na żołnierzy, którzy podnieśli broń. Zofia szepnęła Tarekowi jedno słowo. Biegniemy. W tym samym momencie pierwsze strzały rozdarły powietrze. Nie myślał. Nie kalkulował. Ufał jej instynktowi bardziej niż własnemu rozumowi. Biegli między ruinami, przeskakując grazi, unikając wiązek energii. Słyszał jej oddech, jej stopy uderzające o beton, jej śmiech, gdy minęli patrol, który zbyt późno ich dostrzegł. Dotarli na stary most, gdzie pęknięte przęsła prowadziły donikąd. Tam Zofia zatrzymała się, złapała go za twarz i pocałowała tak mocno, jakby chciała wbić swoją duszę w jego ciało. Musimy skoczyć, Tarek. Razem. Albo oni nas rozstrzelają. Nie zawahał się ani sekundy. Chwycili się za ręce i skoczyli w mgłę, wprost w lodowate objęcia Wisły. Kiedy wynurzyli się po drugiej stronie rzeki, mokrzy, zmarznięci, ale żywi, wiedzieli, że Federacja nie znajdzie ich tu tak łatwo. W zaniedbanych dzielnicach ludzie chronili swoich, a tam, gdzie nie sięgało oko dronów, Zofia była królową i cieniem, którego bali się nawet najgroźniejsi. Minęły miesiące. Zima nadeszła z lodem i wiatrem, ale ich nie złamała. Razem znaleźli opuszczony dom na przedmieściach, gdzie założyli własne gniazdo. Tarek pracował z ludźmi, naprawiał stare generatory, leczył dzieci, uczył młodych czytać i pisać. Zofia stała na straży, jej nóż nigdy nie pokrył się rdzą, ale coraz częściej w nocy odkładała broń, by zasypiać w jego ramionach. Kiedyś, wiosną, gdy zrujnowany ogród wypuścił pierwsze zielone liście, Zofia położyła jego dłoń na swoim brzuchu. Jej oczy były spokojne, a usta drżały od ledwo powstrzymywanego uśmiechu. Tarek zrozumiał, zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć. Ścisnął ją mocniej, czując, że życie, które kiedyś wybrał, teraz rozkwitało nie tylko w jego sercu, ale i pod jej skórą. Świat wokół nich wciąż był pełen ruin, śmierci i strachu, ale oni mieli siebie i coś więcej. Przyszłość, która rosła w ciszy pod rozkwitającym drzewem. I nawet jeśli kiedyś Federacja odważy się wrócić, Ziemia pokaże im znów, dlaczego jej dzieci zawsze zwyciężają. Zofia i Tarek wiedzieli, że dopóki mają siebie, mają wszystko. I to wystarczało, by żyć bez lęku, kochać bez granic i zasypiać każdej nocy z uśmiechem.